Mili pasażerowie, wspólnie dbajmy o kulturę podróży polskim busem. Pamiętajmy, że w trakcie jazdy autokarem PolskiBus.com innym pasażerom może przeszkadzać nasza bardzo głośna rozmowa albo niekończące się dyskusje przez telefon. Puszczanie muzyki i oglądanie filmów bez słuchawek może spowodować, że wszyscy wokół będą poirytowani. PolskiBus zapewnia gwarantowaną miejscówkę i komfort podróży. Dobrej atmosferze na pokładzie nie sprzyja zajmowanie miejsca innego pasażera, trzymanie nóg na jego siedzeniu czy opieranie ich na szybie pod jego nosem. Zadbajmy również, aby nasz bagaż nie zajmował osobnego miejsca. Można przecież schować go do luku bagażowego, a bagaż podręczny dać na półeczkę lub pod siedzeniem. Pamiętajmy też, że zdejmowanie butów może przecież zepsuć innym urok mijanych widoków. Pamiętajmy, że picie alkoholu czy palenie e-papierosów może być bardzo uciążliwe dla innych pasażerów. Starajmy się również unikać intensywnie pachnącego jedzenia. Nie każdy właśnie teraz chce jeść obiad. W podróży, jak i w życiu, warto być życzliwym. Warto ustąpić miejsca tym, którzy są starsi, a także osobom z dziećmi i mniej sprawnym. Za to przy wysiadaniu dobrze jest nie tracić głowy. Jeśli oddaliście bagaż jako pierwszy, zaczekajcie chwilę, aż pasażerowie, którzy po was wypełnili luk, teraz go pierwsi opróżnią. Podróżujcie z kulturą i z głową i od razu sprawdźcie, czy na pewno zapięliście pasy. Szerokiej drogi.